Starostowie powiatów kościańskiego i gostyńskiego podpisali porozumienie o współpracy. Dotyczy drogowej inwestycji łączącej oba powiaty.
Dzisiejsza ta krótka uroczystość jest poświęcona podpisaniu umowy o wzajemnej współpracy między powiatem gostyńskim a powiatem kościańskim.
To początek dobrej współpracy, mówił przed podpisaniem umowy Bernard Turski, starosta powiatu kościańskiego. A owa współpraca dotyczy wspólnej inwestycji, budowy drogi łączącej powiat kościański z gostyńskim.
Po stronie powiatu gostyńskiego to jest miejscowość Stankowo. Dalej będziemy przejeżdżali w kierunku Żelazna, następnie Wierzchowo, poprzez Krzywin do drogi wojewódzkiej 434, a w drugim kierunku również przez miejscowość Lubin, również do drogi wojewódzkiej łączącej miejscowości stolicy powiatu kościańskiego, czyli miasto Kościan, i dalej w kierunku na Gostyń.
Łączymy powiaty, ale przede wszystkim mieszkańców, nie krył radości Robert Marcinkowski, starosta powiatu gostyńskiego.
Zarówno mieszkańcy powiatu gostyńskiego często jeżdżą w kierunku powiatu kościańskiego, korzystając chociażby z oferty rekreacyjnej, jaką stwarza jezioro w Żelaźnie czy inne okoliczne jeziora, ale też wiem, że w jedną i w drugą stronę ta komunikacja odbywa się w celach zawodowych, do pracy i z pewnością utwardzenie tej nawierzchni stworzy nowy ciąg komunikacyjny, który przyczyni się do poprawy jakości podróży na tym odcinku.
Jeśli chodzi o finansowanie inwestycji, to powiat kościański będzie ubiegać się o środki w ramach programu obszarów wiejskich. To może wynieść niemal 65%.
Zostały spełnione warunki, aby można się było ubiegać o te środki właśnie z tego funduszu.
No właśnie, szansa na pozyskanie tych środków jest duża?
Tak. No, wydaje nam się, że raczej powinniśmy mieć szansę na pozyskanie tych kwot. Tym bardziej, że no, postaraliśmy się o to, żeby we wniosku uwzględnić wszystkie te elementy, które przysporzą nam dodatkowych punktów, także między innymi współpraca pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego, jakim są powiaty i gminy, również tutaj stwarza możliwość na pozyskanie dodatkowych punktów do projektu.
Jeśli chodzi o powiat gostyński, to ten złożył już wniosek o dofinansowanie w ramach programu przebudowy dróg lokalnych.
Wniosek został wysoko oceniony, jest na pierwszym miejscu listy rezerwowej i na dobrej drodze do tego, żeby otrzymać pełne dofinansowanie, ale już na chwilę obecną możemy powiedzieć, że ten fragment inwestycji, a więc utwardzenie drogi po stronie powiatu gostyńskiego, będziemy w tym roku wykonywać.
Droga ma liczyć 4 km 700 metrów.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo. Proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tak.